Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Gracjan Roztocki, a teraz będzie piosenka pod tytułem Moje czerwone stringi. Ha, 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 tralala, sialala, pa, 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 moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone tu jest. Moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone tu jest. Stingi, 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 hej, hej, hej. Stingi, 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 ubierz i ty, bo takie fajne, bo takie ładne, bo takie małe, takie zgrabne, bo takie fajne, bo takie małe, bo dobrze widać całą pupę. Ha, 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 tralala, sialala, pa, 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 moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone tu jest. Moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone tu jest. Stingi, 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 hej, hej, hej. Stingi, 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 uwierz i ty, bo takie fajne, bo takie ładne, bo takie małe, takie zgrabne, bo takie fajne, bo takie małe, bo dobrze widać całą pupę. Ha, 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 tralala, sialala, pa, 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 moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone to jest. Moje czerwone stringi, ja w nich opalam się, kiedy nago nie mogę, bo to niedozwolone tu jest. Stingi, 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 hej, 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 stingi, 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 uwierz i ty, bo takie fajne, bo takie ładne, bo takie małe, takie zgrabne, bo takie fajne, bo takie małe, bo dobrze widać całą pupę, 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 pupę. Dziękuję, na razie, cześć. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la. La la. La la.